Spacer po cmentarzach mogli się też wybrać leszczynianie. Był to jeden z punktów nocy przygotowanej przez Muzeum Okręgowe. Poza nim atrakcje dla mieszkańców przygotowały także Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych, Archiwum Państwowe, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji oraz Parafia Ewangelicko-Augsburska. Materiał Jarka Adamka.
Jak się doi? Łatwo czy trudno?
Łatwo.
Wiesz, co tam trzeba zrobić?
Nacisnąć.
Mocno, słabo?
Mocno.
Leci?
Tak.
Pan Bogdan Błaszkiewicz, kierownik działu etnograficznego. Jak ta krowa działa?
No niestety trzeba wodę wlać, zabarwioną tylko mlekiem, tak mniej więcej na wiaderko gdzieś około szklanki mleka. A to dlatego, żeby się po prostu nie skwasiło to mleko i nie pozalepiało tych dziurek, bo by zawody trwały piętnaście dwadzieścia minut, a to musi jednak przez pięć godzin ta krowa być czynna.
Doił pan kiedyś krowę?
Tak, owszem, żywą, żywą.
Prawdziwo.
No niestety żywa by nie przeżyła pewnie.
Kamila Szymańska, starszy kustosz Muzeum Okręgowego w Lesznie.
Dziś prezentuje pani swoją wystawę, wystawę dotyczącą historii papieru.
Tak, wystawa jest przygotowana przez Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Oczywiście my również dołożyliśmy swoje eksponaty i pewien wątek uzupełniamy. Coraz różniejsze zastosowania dla papieru człowiek znajduje i jak dotąd lepszego materiału piśmienniczego wynaleźć się nie udało.
Nie boi się pani, że już za kilka lat, kiedy wejdą te wszystkie tablety, laptopy, papier rzeczywiście będzie tylko w muzeum można spotkać?
Nie, absolutnie się nie boję. Zresztą urzędnicy chyba najlepiej wiedzą, że wprowadzenie komputerów do biur wcale nie zmniejszyło produkcji papieru.
Państwo pierwszy raz w muzeum, czy bywają państwo?
I ja pierwszy tutaj bywają.
Dała się pani wyciągnąć właśnie na Noc Muzeów?
Tak.
Jak kusili?
<laughs> Spytała się, to poszłam.
Rzadko jest jakiś taki czas, żeby, żeby wyjść ze znajomymi gdzieś się w takich ciekawych miejscach znaleźć.
Tylko tu muzeum państwo zwiedzacie, czy macie taki plan?
Na pewno jeszcze do synagogi pójdziemy.
Pani Mirosława Maćkowiak, Judaika w Leszczyńskim Muzeum chyba zawsze cieszą się powodzeniem.
O tak, a szczególnie rozbieranie tory, no to jest oczywiście impreza rokrocznie oczekiwana.
A państwo ten pokaz tylko i wyłącznie z okazji Nocy Muzeów robicie?
Tak, rozbieranie tory tylko i wyłącznie wtedy. No, no, dla nas tora jest, jest eksponatem muzealnym, a wiadomo, że no, nie powinna być zbyt często używana, no po to, żeby jej nie zużyć, nie zniszczyć, no bo oczywiście ona już nie posiada tego sakrum, jest profanowana dla Żydów, jest nieczysta, no ale dla nas jako przedmiot muzealny musi być poszanowana.